Pewnego zjebanego dnia podczas lekcji biologii napotkał mnie niemiły incydent. Siedziałem na tylnych ławkach i pożerałem w spokoju kanapkę. Po chwili podchodzi do mnie pani Cyfra. Chore na łeb babsko z atakami agresji, przez co ma zawieszenie w pobliskiej szkole za zlanie i wychędożenie ucznia z pierwszej klasy, który nie powiedział jej dzień dobry. Cyfra uderzyła łeb o stół i zaczęła pierdolić. Co ty, mały kaszojadzie, odwalasz? Myślisz, że jestem twoją małą suczką, żeby ci pozwolić jeść kanapkę? Popatrzałem się na jej czerwone od chlania oczy i powiedziałem: o chuj ci chodzi, wiedźmo, przeca ja se siedzę i no i jem, a ty się pultasz. Cyfra ewidentnie miała bombkę po stypie jej matki. Nie wiedziała, co powiedzieć, więc jebnęła krzesłem Borysa Nieznane, który zaś się posrał, tym razem nie przed laptopikiem. Rzuciła mną naprzód klasy i ryknęła, że dostaje 12 jedynek i 4 uwagi. Stanąłem na środku jak jakiś West Side Homie i pokazałem jej plaszki, dodając: weź mi bąka z pizdy. Ta dostała takiego wkurwa, że rzuciła we mnie stołem. Zastosowałem unik jak w Matrixie. Tylko na tyle cię stać, poczwaro. Zaczęła do mnie biec. Nagle Sasza, nasz Ukrainiec z klasy, wstał i wyciągnął pukawę. Pull up, pull up i wypierdalaj stąd już. Na co Cyfra zatrzymała się i zeszła na zawał. Wszyscy zaczęli świętować. Podgrzybek nawet wyciągnął resztkę bimbru, którą znalazł u Cyfry w taszy. Najebaliśmy się i poszliśmy w pizdu do domu. Cyfra po godzinie wstała i powiedziała: ale jestem głupią idiotką, po czym zaczęła namiętnie całować stół.